Dzisiaj przygotowałam dla Was w muzyce brzydką szesnastkę albo to Hot sixteen Challenge, jak mówią inni. Ja nawet nie lubię rapu, ale no wiecie, jest koronawirus, no ja nie mam zbyt dobrych podkładów do filmików. Więc no taka sprawa, wy oglądajcie sobie materiał. A, no i jeszcze chciałam powiedzieć, że niektóre rapsy tak zwane były losowane, więc macie tutaj jakby tabelkę tego, co wylosowałam.
Marek Marucha? To nawet nie jest on.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy robili eksperyment społeczny, ile osób będzie chciało zajrzeć na mój kanał.
Wjeżdżam se w bita, więc palec drogi ziom. Jeśli tego rapu słucha jakiś audiofil, przyznaję, jestem jakiś Sugar's Happy Meal. Popijam herbatkę i oglądam sobie serial.
Jeżeli jesteście ciekawi, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, ponieważ to bardzo motywuje do cięższej i częstszej pracy.
Nagle powiadomień dźwięk zakłóca ten mój zen stan. Różowa papuga w rapowanie mnie wkopała? Nie mam Gucci w szafie, o czym będę nawijała? Włosy ciągle niszczy sobie przed kamerą ziomek.
Także ja sobie tutaj odbiorę kryształy jeszcze początkowo
Thanks for me to live, skomentował pociąg Tomek. Dziś jestem księżniczką, bo oglądasz mnie w koronie?
i za chwilę przechodzimy do odcinka, a wy teraz widzicie intro.
Żartowałam tylko, że jesteś na lekarzy drogie. Panicz na bićniku śpiewa, że to będzie over. Kiedy wirus zniknie, wybierzemy się na rower.
Okej, ja już oddałam sobie te kryształy i już jest po intrze, więc po prostu będę pisała do osób z Nexusa, czy wejdą na mój kanał, ponieważ no tak jest najlepiej w tym świecie.
Matan na swym traczku mówił, robię sobie brum brum. Najpierw i wiecie, że ja robię tylko trum trum.
Okej, tutaj jest jakaś pudrowa lalunia, napiszemy do niej czterdziesty szósty poziom.
Powiem ci, jak możesz nawet kilo zrzucić ją. Po co dieta, gdy wystarczy się wypróżnić? Jakiś pajac, jakiś pajac wczoraj mi wyzwanie rzucił ją. Bo dostałam nominację brzydką, więc szybko. Załatwimy to po męsku, papier, kamień i nożyce. Tak powstało kilka wersów albo wersą.
Okej, zobaczymy, co ta osoba odpisze, a ja wtedy odpiszę tej osóbce.
Ona ma różowe włosy. W głowie znowu słyszę głosy youtuberzy, jacy raper kraperzy.
Ja w takim razie piszę już do następnej osoby.
Jak ta Zozy kiedyś się grało.
Ja mam pytanie, dlaczego ta osoba nazywa się Ananasek?
Nało czy pitao, słonecznik.
A jeżeli ktoś nie wie, Ananasek to była graczka Movistar Planet, która miała na starym M S P poziom dwudziesty i równie najwyższy w Polsce.
Jeśli pytasz, co zajadam, grube ze mnie jest kakao, grube, że nawet nie latam, no i kończę swoje rapsy, jeśli jeszcze jesteś tutaj. Także brzydka sixteen Challenge rapowała zaś papuga.
Chyba najwyższy w Polsce.
To ja.
A, i jeszcze jej konto zostało usunięte, a potem przywrócone do nazwy Ananasek, więc dlatego jestem zdziwiona, dlaczego ona się tak nazywa.
Yo, yo,
O, ta osoba odpowiedziała nie. No dobrze.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Eksperyment społeczny przynajmniej wiadomo, że się powiódł.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Ta osoba chyba już nie jest aktywna. To yy, napiszmy do tej hula hop.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz. Wczoraj znika w nieostrości, jutro, dzisiaj, zaraz już. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Okej, napisałam do tej osoby, zobaczymy, co ona nam odpisze.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
A następną osobą będzie Mateusz Champion.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni, my.
Okej.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
Okej, ja wam tu będę pokazywała to wszystko w przyspieszonym tempie, co już mogliście zauważyć. Ale never mind, zawsze można to powiedzieć.
Wszyscy razem chwała im. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
I beka z raperów, którzy używają tą akcję w celach promocji swej płyty. Paluch ponownie disuje młodego rapera, bo jego kariera już traci swe szczyty. W masce se latam na filmach, przynajmniej w przeszłości nie oskamowałem nikogo na jakieś kupony do Maka czy S M S Premium, co ci kamerzyści dzisiaj mają z głową, ej. Nie pokazuję swej twarzy, nie, nie chcę być kojarzony z youtuberami. Ten świat mi brzydzi jak filmy Klaudii, więc daj pieniądze na zbiórkę, a nie streamercy na furkę. Moderatorzy za trzysta złotych, bo ja się brzydzę tej całej floty.
Tu Kacperek z rodzinki, czyli mały boski. Gdy miałem siedem lat, to myliłem zgłoski. Na lekarzy zbieramy dzisiaj z czystej troski, bo Batmana zjadł jakiś pajac z wioski. Czekaj, brakuje słów do kolejnej zwrotki. Słyszeliście, że to koniec boskiej piątki, bo wirus korona zrobił tu porządki. Gdy kończymy serial, znika Junior Boski, a już nazajutrz budzi się Pawłowski. Wszedłem w ten beat i wszedłem na pewniaka. Jak robi to żarcie w szparę Karolaka.
Ojeju, dziękuję, że ktoś to zrobił. Naprawdę nie spodziewałam się.
Gdy widzisz moją zmianę, nie ma już szczeniaka, bo czas szybko minął, a to niezła draka.
Dobrze, więc podziękuję tej osobie i bardzo pozdrawiam, ponieważ no, bardzo fajnie jest, że takie osoby, ten kanał jest na YouTube.
Flow tak nudne jak mamroty pijaka. Flow tak nudne jak mamroty pijaka. Mati pozdrawia, szesnastka leci taka.
O, nagle zaczęli odpisywać.
Trzymajcie się, lecę zjeść Big Maca.
Tak. Okej, więc ja już napisałam tej osóbce.
Jak Klocuch dostałem misję nagrać hip-hop, ale nie normalnie, tylko tak o, brzydko.
Ogólnie to wszystkich pozdrawiam, którzy nawet nie odpowiedzieli tak, a odpowiedzieli nie.
Nieważne, najważniejsze to pomysł. Czekajcie, podejdę sobie do
Albo jak ty zobaczysz mój, to pozdrawiam wszystkich w ogóle, że odpisali, ponieważ nie każdy by odpisał na coś takiego.
Brzydka szesnastka zbiórka dla lekarzy kaska wulkan macie chodzić w maskach przez ten syf z Wuhan. Śmieszne, chirurgiczne, jakiekolwiek bawełniane. Kagańce na pysk mają być pozakładane.
Więc no.
Ale co mi się stanie?
Egoisto, dziadka nie masz, mój zadupca na skuterze tak szybko, że płonie ziemia.
I też tak troszeczkę chciałabym sobie podbić y, chyba każdy ży o sławie, której ja nie będę miała.
Tego faktu nie chcę zmieniać, niezły z niego Ghost Rider. Więc po prostu załóż maskę, wszystko gicik, mieczą Karmel. Mam włosy jak Haunter, tak obciął je barber, a ty synu wpłać tą kaskę na lekarzy naprawdę.
Smutna ja. Więc dobra.
Kliknij link na spodzie, jak się wpłaca, tam się dowiesz, niech to leci wirusowo, tak jak chiński nietoperz.
Jak coś, to ja ten materiał nagrywałam wczoraj, w sensie dla was wczoraj, dla mnie dzisiaj, tak jak w poprzednim, poprzednim odcinku mówię, bo w sumie tak jest, yy, ale wczoraj, tym razem wczoraj, wczoraj i ziemia mi się nie chciała zebrać.
Jak nie jesteś przy kasie, możesz pomóc inaczej. Rób niezbędne zakupy, nie jakieś dżinsy Versace. Wirus bardzo szybko skacze, więc skończ w sąsiadce od sklepu. Nie trzeba mieć peleryny, się pomaga człowieku.
Okej, myślę, że tutaj już nikt mi nie napisze, więc
I beka z raperów, którzy używają tą akcję w celach promocji swej płyty. Paluch ponownie disuje młodego rapera, bo jego kariera już traci swe szczyty.
może wrócę do was, jak już będę na jakimś czacie.
W masce se latam na filmach, przynajmniej w przeszłości nie oskamowałem nikogo na jakieś kupony do Maka czy S M S Premium, co ci kamerzyści dzisiaj mają z głową.
Okej, także ja już jestem na jednym czacie.
Ej, nie pokazuję swej twarzy, nie, nie chcę być kojarzony z youtuberami. Ten świat mi brzydzi jak firmy Cloudy, więc daj pieniądze na zbiórkę, a nie streamerzy na furkę.
Paryż nocą. Uważam, że jest bardzo ładnie, bardzo ładnie zbudowany.
Moderatorzy za trzysta złotych, bo ja się brzydzę tej całej floty.
I napiszę y, hej, y, pozderko y, z y, ty.
Powiem ci, jak możesz nawet kilo zrzucić ją. Po co dieta, gdy wystarczy się wypróżnić? Jakiś pajac, jakiś pajac wczoraj mi wyzwanie rzucił ją.
I może ta osoba wtedy się po prostu zapyta, jaki kanał.
Bo dostałam nominację brzydką, więc szybko.
O, tutaj mi ktoś opis-, y, odpisał, że ok zobaczy.
Załatwimy to po męsku, papier, kamień i nożyce. Tak powstało kilka wersów albo wersą.
Więc napiszę dzia.
Ona ma różowe włosy.
Okej.
Dramcia, co ty gadasz?
W głowie znowu słyszę głosy youtuberzy jak ze zdrapek raperzy. Jak ta Zozy kiedyś się grało.
Hmm, czy tu ktoś jest w ogóle na tym czacie?
I wcinało ci pikao. Słonecznik. Jeśli pytasz, co zajadam, grube ze mnie jest kakapo, grube, że nawet nie latam, no i kończę rapsy, jeśli jeszcze jesteś tutaj.
Ogólnie to on fajny jest, bo jest dobry do
Także brzydka sixteen Challenge rapowała zaś papuga.
chowanego. Mogę nawet nagrać kiedyś chowanego z moimi koleżankami, jeżeli chcecie.
To ja.
Tu Kacperek z rodzinki, czyli mały boski.
Ups, i tam jest jakieś wejście, a ja o tym nie wiem.
Gdy miałem siedem lat, to myliłem zgłoski.
A to tutaj. Ja chcę tutaj wejść.
Na lekarzy zbieramy dzisiaj z czystej troski, bo Batmana zjadł.
Dowiemy się, co tutaj się kryje.
Ja z wioski, czekaj, brakuje słów do kolejnej zwrotki. Słyszeliście, że to koniec boskiej piątki, bo wirus korona zrobił tu porządki. Gdy kończymy serial, znika Junior Boski, a już nazajutrz budzi się Pawłowski. Wszedłem w ten beat i wszedłem na pewniaka, jak robi to żarcie w szparę Karolaka. Gdy widzisz moją zmianę, nie ma już szczeniaka, bo czas szybko minął, a to niezła draka. Flow tak nudny jak mamroty pijaka. Flow tak nudny jak mamroty pijaka. Mati pozdrawia, szesnastka leci taka. Trzymajcie się, lecę zjeść Big Maca.
Okej, ja zmieniłam czat o nazwie Ślub. Wygląda on ładnie, ale także jest pusty z tego, co widzę.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Ym, kto tutaj w ogóle jest na tym świecie?
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
To jest pytanie, no właśnie. Y, więc y, muszę chyba znowu zmienić świat.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa.
Ale możemy sobie jeszcze tutaj pobiegać, więc no pokażę wam tutaj znowu w przyspieszonym tempie troszkę.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz. Wczoraj znika w nieostrości, jutro, dzisiaj, zaraz już. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni, my. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
Okej, pozwiedzaliście sobie, mój pies bardzo sobie zaczął szczekać, wy tego nie słyszeliście, bo wygłuszyłam, haha.
Wszyscy razem chwała im.
Okej, więc dowiedziałam się, jaka jest reakcja, gdy ktoś poprosi o to, aby ktoś po prostu wszedł na czyjeś konto.
Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
Myślę, że no, to jest tylko moja opinia, okej? Więc proszę nie hejtować mnie za to, że ja myślę sobie, co chcę, nie?
Powiem ci, jak możesz nawet kilo zrzucić ją. Po co dieta, gdy wystarczy się wypróżnić?
Yy, więc ja myślę sobie o tym tak, że wcale nie muszą tego robić.
Jakiś pajac, jakiś pajac wczoraj mi wyzwanie rzucił ją. Bo dostałam nominację brzydką, więc szybko.
Że rozumiem też takie osoby, ale nie podały też konkretnego powodu.
Załatwimy to po męsku, papier, kamień i nożyce. Tak powstało kilka wersów albo wersą.
Na przykład dlaczego nie?
Ona ma różowe włosy.
No,
Dramcia, co ty gadasz?
W głowie znowu słyszę głosy youtuberzy, jak ze zdrapek raperzy.
weszłabym, ale dobra, jak im się nie chce, to nie. Albo po prostu są wredne i nikomu nie odpowiadają tak.
Jak na znozy kiedyś się grało. I wcinało czy kakao.
Ale dobrze, no dobrze, bądźmy tolerancyjni.
Słonecznik. Jeśli pytasz, co zajadam, grube zęby jest kakao, grube żela.
I ja kończę ten odcinek i do zobaczenia w następnym.